Szanowni Państwo, drodzy rodacy, w mijającym roku reformy przeprowadzone w wielu obszarach przyniosły lub przyniosą konkretne korzyści polskim rodzinom. Zobowiązania wyborcze złożone w trakcie kampanii prezydenckiej i parlamentarnej są i będą nadal sumiennie realizowane. Jesteśmy dziś państwem bardziej solidarnym, dbającym o słabszych, wyrównującym szanse. Program pięćset plus, podwyższenie minimalnej płacy, darmowe leki dla seniorów, obniżenie wieku emerytalnego. Wszystkie te zmiany przywracają wielu Polakom poczucie godności i wiarę w to, że rządy mogą być bardziej sprawiedliwe. Jesteśmy też państwem bezpieczniejszym, między innymi dzięki efektom szczytu NATO w Warszawie. Na naszej ziemi pojawią się na stałe sojusznicze wojska. Już wkrótce będziemy witać nad Wisłą amerykańskich żołnierzy. Musimy jednak także wzmacniać się sami. Rok dwa tysiące siedemnasty będzie okresem głębokiej modernizacji polskiego wojska. Nasi żołnierze, piloci i marynarze muszą mieć pewność, że korzystają z najlepszego sprzętu i najbardziej nowoczesnego uzbrojenia. Szanowni Państwo, nasze bezpieczeństwo opiera się nie tylko na sojuszach militarnych, lecz także politycznych. Polska jest jednym z największych i najważniejszych krajów Unii Europejskiej. Poparcie polskiego społeczeństwa dla wspólnego europejskiego projektu należy do najwyższych na starym kontynencie. I to przede wszystkim nam powinno zależeć na tym, by Unia Europejska poradziła sobie z wszystkimi kryzysami, z którymi zmaga się obecnie i z którymi niestety zapewne zmagać się będzie także i w dwa tysiące siedemnastym roku. Niezależnie od różnic poglądów co do przyszłości Unii Europejskiej, funkcjonowania instytucji czy obsady najważniejszych unijnych stanowisk, jedno nie ulega wątpliwości. W interesie Polski leży stabilna, zjednoczona i solidarna Europa. Bezpieczne państwo to także silna gospodarka. Dlatego też władze powinny gwarantować polskim przedsiębiorcom jak największą swobodę działalności. Powinnibyśmy być otwarci na zagranicznych inwestorów, lecz przede wszystkim promować polski kapitał i polską myśl technologiczną. W nadchodzącym roku, podobnie jak w minionym, będę nadal wspierał rodzime firmy. Zwłaszcza te, które z odwagą i bez kompleksów podbijają dalekie rynki. Czy będzie to wielki koncern energetyczny, czy mała spółka produkująca gry komputerowe, polskie przedsiębiorstwa mogą liczyć na wsparcie prezydenta. Dobrobyt i trwały rozwój naszej ojczyzny zależą także od spokoju społecznego. W tych szczególnych dniach apeluję do wszystkich moich rodaków. Nie dajmy się ponieść politycznym emocjom. Prowadźmy ze sobą cywilizowany dialog. Pracujmy razem dla